Cześć, ja jestem Kxawi, a dzisiaj przedstawię wam moje top 5 ulubionych postaci z Undertale. Jeszcze przed rozpoczęciem tego odcinka chciałbym prosić was o zostawienie łapki w górę, suba i napisanie komentarza. Zajmie wam to maksymalnie tylko kilka sekund, a mi bardzo pomoże to w dotarciu do szerszej publiczności. Dobrze, skoro wstęp mamy już za sobą, to możemy przejść do filmu. Zapraszam do oglądania. Miejsce piąte, Asriel. Może jego normalna postać nie jest przeze mnie zbytnio lubiana, ale to, ile jego historia wnosi do fabuły, jest wręcz zatrważające. Ale poza tym walka z nim pod koniec Pacyfista jest najprościej mówiąc wręcz epicka. Można do tego wszystkiego dodać jeszcze jego backstory i dostajemy naprawdę wielki kawał porządnej postaci.
It feels right, it feels right, yeah.
Miejsce czwarte, Papyrus. Myślę, że nie będę zbytnio rozwodzić się na temat Papyrusa. Czuję do niego ogromną sympatię spowodowaną jego niezwykle zabawnym, czy też jak to woli, wspaniałym podejściem do życia. W skrócie jest szkieletem mieszkającym w Snowdin, który nosi przebranie na bal przebierańców jako zbroję bojową, lubi spaghetti, a jego sensem życia jest dostanie się do królewskiej straży poprzez łapanie człowieka. A gdy już mu się prawie udaje, to postanawia pójść z nim na randkę. Dodając do tego jeszcze ten nieprzeciętny soundtrack, który idealnie pasuje do tej postaci, uzyskujemy naprawdę komicznego i dającego się lubić bohatera.
Like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody
Miejsce trzecie, Sans. Czasami można odnieść wrażenie, że jest nawet bardziej komiczny niż jego brat. Jednak to właśnie jego zachowanie podczas Genocide sprawia, że jest przeze mnie lubiany. W wielkim skrócie ma naprawdę zarąbiste backstory, walkę i kilka naprawdę wpadających w ucho soundtracków, co sprawia, że jest naprawdę klimatyczną i interesującą postacią. Jeśli chcecie posłuchać nieco więcej na temat tego, dlaczego Sans jest tak lubiany, to polecam obejrzeć mój ostatni film, do którego odnośnik powinien wyświetlić wam się teraz na ekranie.
I can feel it in my heart, yeah. I won't stop charging, be going come harder. I can see
Miejsce drugie, Chara. Jak dla mnie jej okryte aurą i tajemniczością backstory jest bardzo interesujące, a konkretnie to, co w przeszłości popchnęło ją do sadyzmu i sprawiło, że uciekła z domu. Poza tym, jak dla mnie, cały jej wątek jako narratora całej historii jest bardzo ciekawy. A i co do tej postaci, to bardzo przyjemnie ogląda mi się z nią fanfiki czy fanarty.
Feels right.
Miejsce pierwsze, Gaster. Myślę, że raczej większość osób się go tu spodziewała. Posiada on naprawdę rozbudowaną historię, na podstawie której da się wysnuć naprawdę wielgachną ilość teorii, ciekawostek czy co tam jeszcze. Jedną z wielu niesamowitych rzeczy, jeśli chodzi o tą postać, jest aura tajemniczości, która z odkrywaniem coraz to nowszych wiadomości na jego temat nieustannie rośnie. Mimo dość nikłej informacji na jego temat, na podstawie tego, że chociażby on stworzył rdzeń czy blastery, można wywnioskować, że jest naprawdę utalentowanym naukowcem i zna się na swoim fachu. I biorąc pod uwagę jego z pozoru nieistotny, ale ogromny wkład w fabułę całej gry i aurę tajemniczości, jaka mu towarzyszy, to po prostu nie mogłem odpuścić sobie umieszczenia go na tym miejscu.